Wraz z marszałkiem województwa łódzkiego, panem Grzegorzem Schreiberem, zapraszam Państwa na wirtualny spacer po pięknym Teatrze Wielkim w Łodzi. A to wszystko w ramach, drodzy Państwo, Dni Otwartych Funduszy Europejskich. Więcej informacji na stronie www.dniotwarte.eu. Teatr Wielki powstał w 1967 roku i od tego czasu na jego deskach pokazano ponad 330 premier, które jednorazowo daną premierę mogło oglądać 1074 widzów, bo tak wielka jest widownia Teatru Wielkiego. Teatr Wielki uzyskał wsparcie z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Projektu Operacyjnego Województwa Łódzkiego na lata 2014-2020 i dzięki tym funduszom powstała ta piękna, kameralna mała scena w Teatrze Wielkim. Bardzo chciałbym nauczyć się grać na fortepianie. No cóż, może kiedyś. Teatr Wielki nie odnosiłby tych wszystkich sukcesów, gdyby nie jego sternik, prawdziwe serce, pan dyrektor Dariusz Stachura. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Panie dyrektorze, czy teatr stał się pana drugim, a może pierwszym domem?
No, myślę, że jednak pierwszym, dlatego że prowadzenie tak trudnej instytucji, jakim jest teatr, jakim jest opera, musi być poświęcenie absolutne tej instytucji. No i oczywiście wielka misja. To się wiąże z tym, że dla domu już nie mamy tyle czasu jak zwykle.
Jak ogromnym wyróżnieniem jest dla pana to, że jest pan dyrektorem tak pięknego Teatru Wielkiego w Łodzi?
Z pewnością jest to ogromne wyróżnienie i Wielkie wyzwanie, aby sprostać wszystkim zadaniom, wszystkim problemom, jakie niesie prowadzenie takiej instytucji, bo przecież zaspokojenie apetytów artystów i to nie tylko solistów, ale i także orkiestry, baletu, chóru wiąże się czasem z cudem, bo ktoś na przykład chce śpiewać taką rolę, ktoś chce śpiewać taką rolę, a ktoś inny mówi, że nie chce śpiewać tej roli, bo się nie nadaje do tego, to nie jest, tak jest, poukładać, bo tak, bo to nie jest ten gatunek głosu na przykład.
I wtedy musi wejść pan i to wszystko poukładać. Panie dyrektorze, Teatr Wielki uzyskał wsparcie z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Łódzkiego na lata 2014-2020. W jaki sposób zostały wydane te pieniądze? Co udało się dzięki nim zrobić?
Teatr Wielki w Łodzi pozyskał dofinansowanie z funduszy europejskich na dwa kluczowe projekty. Poprawa infrastruktury budynków Teatru Wielkiego w Łodzi oraz cyfrowe Muzeum Teatru. Łączna kwota dofinansowania wyniosła prawie 32 miliony złotych.
To ogromna kwota, czy ona pozwoliła polepszyć funkcjonowanie Teatru Wielkiego? I na razie mam na myśli tylko tą pierwszą kwestię, czyli infrastruktury. Co dokładnie zostało zrobione?
Dzięki dofinansowaniu z funduszy Unii Europejskich wybudowano budynek techniczny, zmodernizowano technikę sceniczną, wybudowano zbiornik przeciwpożarowy, wyremontowano zabytkowe wnętrze Teatru Wielkiego, w którym powstała scena kameralna. Fundusze unijne przyczyniły się do poprawy infrastruktury technicznej teatru i wpłynęły na zwiększenie możliwości produkcji teatralnej, albo inaczej prezentacji przedstawień teatralnych. Dzięki funduszom europejskim w ramach projektu poprawy infrastruktury budynków Teatru Wielkiego w Łodzi powstało 5 nowych miejsc pracy.
Panie dyrektorze, otrzymaliście dofinansowanie na digitalizację, czyli cyfryzację Teatru Wielkiego. Czy można powiedzieć, że dzięki temu dostępność do sztuki stała się większa, no i też wzrosło zainteresowanie kulturą i sztuką Teatru Wielkiego?
Tak, drugim niedawno zakończonym projektem jest digitalizacja i upowszechnianie zasobów artystycznych Teatru Wielkiego w Łodzi, w wyniku którego zakupiono wysokiej jakości sprzęt do digitalizacji, w tym skaner 3D do digitalizacji kostiumów. Zdigitalizowano około 700 unikalnych materiałów archiwalnych, w tym zdjęć, kostiumów, wydawnictw teatralnych, programów, plakatów i afiszy teatralnych. Powstał portal cyfrowy Muzeum Teatru Wielkiego w Łodzi, w którym umieszczono zdigitalizowane materiały archiwalne Teatru Wielkiego w Łodzi. Oczywiście zaczynamy sezon premierą włoskiego kompozytora Orefice Chopin, następnie Wesele Figara Wolfganga Amadeusza Mozarta, Przed samym Nowym Rokiem koncert sylwestrowy, kolendy, wieczór wspaniałych polskich kolęd. Następnie po Nowym Roku Księżniczka Czardasza, na wiosnę Korczak, musical i zapraszam Państwa na wspaniały wieczór festiwalowy Muzyki Świata na zakończenie sezonu. Oczywiście cały czas myślimy o balecie, mamy tak dużo propozycji i nie wiemy, którą wybrać. I to się...
To chyba dobrze, jak się ma takie bogactwo wyboru, prawda?
No, na pewno tak, ale też jest to kłopotliwe, bo jest tak dużo wspaniałych propozycji, wspaniałych choreografów, którzy chcieliby stworzyć choreografię baletową na naszych deskach i to jeszcze jest taką małą tajemnicą.
Panie dyrektorze, ile czasu trwają próby od momentu, kiedy pan dyrektor przybije pieczątkę, robimy to przedstawienie, do czasu premiery? Ile trwa ten czas, czyli wszelkiego rodzaju próby baletowe, śpiewaków, orkiestry? Jak długi jest to proces?
Ja myślę, planowanie jest najlepsze, jeżeli planujemy co najmniej rok do przodu, a nawet 2 lata. To jest bardzo dobre dla artystów.
To bardzo długi proces.
Tak, to znaczy 2 lata do przodu. Dlaczego? Dlatego, że chcąc pozyskać dobrych realizatorów produkcji, musimy planować wcześniej. Ale to też jest dobre dla artystów, którzy też mają swoje plany artystyczne i chcieliby wiedzieć wcześniej, co planuje dyrektor w danym sezonie, następnym czy 2 lata do przodu. Jest to trudne, bo w tej chwili pandemia, COVID pisze swój scenariusz, my tworzymy swój scenariusz i zazwyczaj jest to rozbieżne i musimy się dostosowywać do tego, no, co nam przyniesie los, a właściwie wiadomości w telewizji.
Z jakich zakątków świata mamy artystów w Teatrze Wielkim? Bo jest tak naprawdę, można powiedzieć, egzotycznie.
Jest bardzo egzotycznie, bo i z Japonii mamy kolegów w balecie, mamy solistów w balecie, mamy kolegów z Grecji, mamy kolegów z Litwy. Jest wielu artystów, którzy przyjeżdżają do nas z dalekich zakątków świata i ja się czasem dziwię, że jednak Polska może być takim centrum dla wszystkich artystów.
Panie dyrektorze, proszę się nie dziwić, to jest pana zasługa tego, co pan robi w teatrze, dlatego wcale się nie dziwię, że ci artyści chcą występować właśnie na tych pięknych, zrewitalizowanych deskach. A pana nie ciągnie czasem, panie dyrektorze, żeby wejść na scenę Teatru Wielkiego? Ja miałem okazję raz być na scenie i powiem szczerze, że było to dla mnie ogromne przeżycie. Nie tęskni pan za tymi emocjami?
Zawsze tęsknię, jak znajduję się najczęściej poza sceną Teatru Wielkiego w Łodzi, na zewnątrz, bo często jestem zapraszanym gościem do różnych imprez artystycznych, do wzięcia udziału w festiwalu, w różnych okolicznościowych artystycznych wydarzeniach. Wychodzę na scenę, czuję się jak ryba w wodzie i czasem myślę sobie, szkoda, że nie kontynuuję swojego pięknego zawodu artysty, śpiewaka, bo tak kocham widownię, że wydaje mi się, że widownia odczuwa to i jest rewanż, bo zazwyczaj widzę w oczach i po głosach widowni, że jestem bardzo akceptowanym artystą. Ostatnio miałem okazję śpiewać w swoim miasteczku, gdzie jestem honorowym obywatelem, tak jak i w Łodzi, w Brzezinach, i widziałem tych mieszkańców, tych moich znajomych, te moje też i rodziny, które z takim utęsknieniem i rozrzewnieniem oglądali swojego przyjaciela czy znajomego. Jest to piękne przeżycie. No, wybrałem taki kierunek, ale myślę, że zawsze z tego można zawrócić, z tej drogi i wrócić na właściwe tory, bo przecież głos mam do tej pory i myślę, że przynajmniej 5, a nawet 10 lat mogę kontynuować swój zawód.
No ale to chyba serce rośnie, panie dyrektorze, że występując na scenie przez tyle lat, w dalszym ciągu ma pan wielką rzeszę odbiorców, biją brawo, podoba się. To chyba przyjemne, prawda?
Bardzo przyjemne, tym bardziej, że jestem twarzą festiwalu, który rozpocząłem 17 lat temu w Ciechocinku. To jest festiwal Gala Polskich Tenorów. Często jest Międzynarodowa Gala Tenorów, bo zapraszając gości z zagranicy, kolegów czy ze wschodniej ściany, czy z zachodniej ściany, no, mamy wspaniałą przygodę wraz z publicznością i cieszę się na widok tej publiczności i myślę, że a właściwie jestem przekonany, że widownia ciechocińska cieszy się, że kontynuuje w dalszym ciągu ten festiwal, już nie jako dyrektor festiwalu, ale jako twarz tego festiwalu. Często wychodząc z autokarów, ci wspaniali ludzie, publiczność witają mnie i mówią: jesteśmy, przyjechaliśmy, panie dyrektorze, do pana, do pana, uwielbiamy pana. To jest największa zapłata, nie można tego zamienić na jakąkolwiek inną formę finansową.
Panie dyrektorze, jako sportowiec, już można powiedzieć nieczynny siatkarz, moim marzeniem było zawsze wystąpić u boku Bartosza Kurka, Kubiaka albo Leona, ale ja wiem, że pan też chciał wystąpić u boku swojego idola i to się udało, Luciano Pavarotti.
Tak.
Trzeba powiedzieć, że każdy artysta, jak i sportowiec, musi stawiać sobie poprzeczkę i musi mieć swojego idola, do którego chciałby się zbliżyć, do jego umiejętności, do jego poziomu, czy artystycznego, czy jako sportowca świetnej formy, ogarnąć, osiągnąć jego wspaniałą technikę. No i ja też miałem zawsze takiego swojego idola, jakim był, bo niestety świętej pamięci Luciano Pavarotti, z którym miałem okazję śpiewać na zmianę partię Rudolfa w operze Cyganeria, śpiewając jako jego jeden z dublerów z zagranicy, jako jedyny właściwie artysta. Było to wielkie przeżycie, tym bardziej, że sam maestro powiedział: o, z Polski, pan jest z Polski, grande tenore Polako, świetna technika, świetne góry, gratuluję. Także nic dodać, nic ująć. To było największe wyróżnienie dla mnie zawodowe, jakie przeżyłem w swojej karierze artystycznej.
Praca w teatrze to praca czy pasja?
To musi być jedno i drugie. Pasja, bo chęć osiągnięcia tego, co sobie zakładamy, a praca cały czas 24 na dobę, 24 godziny na dobę. Ja jestem pod telefonem, przy łóżku mam telefon i modlę się, kładąc się spać, żeby nie dzwonił, bo to się będzie wiązało z jakąś tragedią, a myślę, że wszystko jest tam napisane na górze, w rękach Pana Boga i mam nadzieję, że będziemy odnosić sukcesy i teatr będzie dążył do tego, aby być pierwszą instytucją w Polsce, a jak będzie drugą, na które miejsce zasługuje, będę bardzo szczęśliwy.
Żeby nie dzwonił.
Ale zawsze trzeba mierzyć wysoko. Jeżeli nam się uda osiągnąć te szczyty, to pięknie, a jeżeli będziemy będziemy czołowi, ale na drugim miejscu, myślę, że nic dodać, nic ująć, bo pod względem wielkości teatru i zasobów finansowych jesteśmy drugą instytucją w Polsce.
Panie dyrektorze, w takim razie nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć panu tylko zdobywania samych szczytów, dużo spokoju, sennych nocy, bez telefonów i dużo, dużo siły. Bardzo dziękuję za rozmowę. A drodzy Państwo, a my zapraszamy oczywiście na Dni Otwarte Funduszy Europejskich wraz z panem dyrektorem.
Dziękuję bardzo. Zapraszamy.
Budynek techniczny Teatru Wielkiego to ponad 5290 m2, a sam Teatr Wielki to instytucja samorządu województwa łódzkiego współprowadzona przez ministra kultury, dziedzictwa narodowego i sportu.
Panie Zygmuncie, gdzie my właściwie się znajdujemy? Bo czuję się trochę, jakbyśmy byli na placu budowy, a nie w Teatrze Wielkim.
Tak, to jest Teatr Wielki, plac budowy dlatego, ponieważ to jest produkcja dekoracji, czyli budujemy dekoracje.
Te dekoracje, które mamy teraz za sobą, czy one posłużą do inscenizacji? To jakieś najbliższe plany?
To jest związane z naszą najbliższą premierą Chopinem. To jest po prostu element wystroju holu, na którym będą eksponowane prace pana Siudmaka, którego grafiki będą użyte w tej sztuce jako scenografia.
Domyślam się, że te elementy, te bryły nie są największymi, jakie do tej pory tutaj tworzyliście. Proszę się chwalić, jak wielkie gabaryty powstawały w tym miejscu.
To są jedne z najmniejszych. Największe to są takie w granicach 8 do 10 metrów wysokości.
A co było największym wyzwaniem, jeśli chodzi o budowę takiego elementu scenografii?
Dosyć skomplikowanymi rzeczami były góry z Turandot. Były ogromne po połączeniu do 14 metrów wysokości. Także elementy konstrukcja metalowa plus wystrój taki plastyczny, czyli taka rzeźba modelatorska, malarstwo. W sumie efekt miał być jak prawdziwa góra, ale do rozłożenia na mniejsze elementy, do przeniesienia na scenę i do wykorzystania kilkukrotnego.
Panie Zygmuncie, a według Pana najbardziej taki kontrowersyjny projekt, jaki tutaj powstał, to jaki?
To znaczy, mieliśmy taki problem przy Samsonie i Dalili sprzed 2 lat, ponieważ reżyser i scenograf wymyślili sobie, żeby się drzwi otwierały automatycznie. A to były ogromne drzwi o wysokości 8 metrów, szerokości około...
To ktoś ciągnął za sznureczki?
Nie, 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 to było wszystko mechanicznie, tylko na pilota miało się zgrać. No i tu był wielki problem, ale jakoś sobie poradziliśmy.
No to życzymy w takim razie, żeby dekoracja zawsze trzymała się mocno, żeby się nic nie rozpadało, no i żeby też nie brakowało pomysłów w głowie na następne elementy.
Dziękuję. Jak staramy się jakoś nadążać za potrzebami scenografa.
Świetnie Wam to wychodzi.
Dziękuję bardzo.
W teatrze jednego dnia można być żołnierzem, drugiego czarownikiem, a trzeciego, nawet jeśli byśmy chcieli, możemy być Gargamelem, a czwartego dnia, no właśnie, Pani Mariolu, dzień dobry.
Dzień dobry.
Kim ja dzisiaj jestem?
Dzisiaj jest pan w tym momencie dworzaninem, a dzięki kołnierzowi takiemu pięknemu będzie pan czarnoksiężnikiem.
I będę miał cudowne moce?
Mam taką nadzieję.
No dobrze, czuję się, że mocy przybywa i na pewno w ramionach też mi od razu przybyło.
Tak.
Czuję się bardzo dumnie. Ile mamy kostiumów w magazynie?
Na ten moment mamy 56 tysięcy.
Czy zna Pani lokalizację wszystkich tychże kostiumów?
Muszę je znać.
Musi je Pani znać. Z ilu epok mamy kostiumy?
To jest ciężko powiedzieć. Kostiumy są w zasadzie ze wszystkich epok, czyli od starożytności do teraźniejszości.
Czy jeśli chcielibyśmy się sami prywatnie wybrać gdzieś na jakąś imprezę, to czy możemy u Państwa w Teatrze Wielkim wypożyczyć kostiumy?
Ależ oczywiście te wszystkie kostiumy są do wypożyczenia.
Ile trwa przygotowanie takiego kostiumu?
To też jest ciężko powiedzieć. W zależności od kostiumu, od tego, ile pracowni musi przy nim pracować. Na przykład taki kołnierz wymaga dużej pracy, dlatego że jest i modelatornia, i pracownia krawiecka, więc to jest tak od tygodnia do kilku tygodni.
Sam taki kołnierz, nawet przygotowanie takiego kołnierzu.
Tak.
A w takim razie najdroższy kostium, jaki został wyprodukowany tutaj w Teatrze Wielkim,
To też jest ciężko powiedzieć, bo te ceny kostiumów są różne, od 2 do kilkunastu tysięcy.
nawet kilkanaście tysięcy złotych. No dobrze, to teraz chętnie sprawdzę pani wiedzę, pani Mariolu. Święta coraz bliżej. Czy jest u was gdzieś kostium świętego Mikołaja?
Ależ i oczywiście, i to nie jeden.
Tak? Gdzie on będzie?
Tam zapraszam do ostatniego regału.
No to sprawdźmy wiedzę pani Marioli. Proszę bardzo.
Ale proszę bardzo, ten ostatni po prawej stronie.
Ten ostatni. No to ja sobie pozwolę wyciągnąć i pokazać państwu rzeczywiście, że pani Mariola nie blefowała.
Proszę bardzo.
Mamy tutaj kostiumy świętego Mikołaja, który można wypożyczyć. No cóż, ja dzisiaj jestem czarnoksiężnikiem, także zapraszamy serdecznie do Teatru Wielkiego, ale nie tylko na spektakl, ale też gdzie można w miejsce do wypożyczalni można spotkać i porozmawiać z przemiłą panią Mariolą, a ja teraz jako czarnoksiężnik zamieniam się w czarnoksiężnika z Arabelli i porywam panią Mariolę.
Tak. Do wypożyczalni. I się chowamy.
Pani Beato, początek nowego sezonu teatralnego jest coraz bliżej. Czy to znaczy, że wy macie w związku z tym coraz więcej pracy?
Tak, zawsze z rozpoczęciem sezonu niestety tej pracy jest więcej, bo nigdy nie wiadomo, jakimi spektaklami będziemy się, że tak powiem, rozpoczynać sezon, a jednocześnie bywa tak, że no po urlopach zmieniamy figury, więc my mamy wtedy trochę więcej pracy.
Czy możemy ocenić, no nie wiem, czy w skali miesiąca, czy może w skali roku, ile kostiumów wychodzi tutaj spod pani rąk, bo praca tutaj wre niewątpliwie.
Przyznam się szczerze, że nigdy żeśmy tego nie robiły, nie liczyłyśmy, ale wychodzi bardzo dużo kostiumów. Chociażby nawet z tego względu, że czasami potrzeba około 150 na jeden spektakl.
Na jeden spektakl. I to wszystko dzieje się tutaj, czy wspomagacie się kimś innym, czy raczej staracie się, żeby te wszystkie kostiumy były szyte tutaj u was w Teatrze Wielkim?
Staramy się szyć głównie u nas w pracowniach.
Ja tutaj widzę już gotowy produkt, że tak się wyrażę. Co ja trzymam w rękach, pani Beato? To pelerynka.
To jest właśnie fragment, nie, to jest halka, to jest halka, którą...
Ale halka do halki, czy...
Nie, to jest halka do spektaklu, który będziemy wykonywały na nową premierę Chopin, pod tytułem Chopin i ona będzie na obręczach, więc żeby włożyć obręcz, musimy ją mieć otwartą, więc to jest już część kostiumu.
Ile takich halek trzeba będzie przygotować?
No jest dla całego zespołu chóru i dla solistów, czyli pań solistek, które będą brały udział, czyli około 6-8 osób.
W takim razie życzymy, żeby materiału, nici oraz igieł nigdy nie zabrakło. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy i siły i wytrwałości.
Siły i wytrwałości. Będąc w Teatrze Wielkim i nie odwiedzić sceny Teatru Wielkiego, to tak naprawdę jak w teatrze nie być. Razem ze mną zastępca dyrektora do spraw artystycznych, pan Krzysztof Marciniak. Witam, panie dyrektorze.
Bardzo mi miło, witam Państwa.
No to podstawa, panie dyrektorze, jak wielka jest scena Teatru Wielkiego?
No, dzisiaj Państwo widzicie to, czego na co dzień nie możecie zobaczyć. To nasze królestwo to jest ponad 1000 metrów kwadratowych łącznie z kieszeniami bocznymi i tą tylną, gdzie po naszej scenie jeżdżą samochody w spektaklach. Kto był na chociażby Madame Butterfly, wie, że w ostatnim akcie znajduje się to ogromny okręt, statek, a przy nim wjeżdża piękny Cadillac. Sama scena obrotowa, po której w tej chwili chodzimy,
No właśnie, to jest niesamowite, bo my idziemy, a tak naprawdę stoimy w miejscu.
prawda?
Jak wielka jest ta scena? Bo mam wrażenie, że ona jest większa niż sceny niektórych z teatrów.
No ta scena, tak, to jest jedna z największych scen obrotowych w ogóle, myślę, że i w Europie. 16 metrów kwadratowych średnicy. Możemy tutaj podzielić ją na ile chcemy części i w każdej części może się odbywać kolejny akt na przykład danej opery, więc nam to o wiele bardziej ułatwia pracę. Poza tym to, co Państwo widzicie, mamy tutaj 6 zapadni, które topią się zarówno w dół, jak i wytapiają się do góry na wysokość 3 metrów. Mamy 8 wózków w bocznych kieszeniach, które służą również do tego, że spektakle, które gramy, mamy przygotowaną już dokładnie konkretną scenografię do następnych aktów, czyli trwa to o wiele krócej niż w innych teatrach, gdzie muszą to wszystko budować na scenie. Nasza technika po prostu przygotowuje kolejny akt już w tych bocznych kulisach i wtedy sama przerwa może również trwać krócej.
Dzięki temu, bo rozumiem, że te sceny jakby poboczne, one wjeżdżają.
Dzięki temu. Dokładnie, tak. To my to nazywamy wózkami, one po prostu wjeżdżają na swoje miejsce. Możemy, mówię, różnie je konfigurować, jak chcemy.
Ale to wszystko działa nie za sprawą siły ludzkich rąk, ale są tu jakieś silniki. Ile jest tych silników pod sceną, obok sceny, nad sceną? No, coś to wszystko rusza.
O, to prawda, to jest ogromna ilość sprzętu. Pod nami znajduje się ponad 60 silników, które uruchamiają całą naszą scenę i mnóstwo elektroniki, ale to wszystko, gdyby nie nasi pracownicy, fantastyczni pracownicy, którzy to obsługują.
Ktoś musi wiedzieć, który guzik wcisnąć też, prawda?
Dokładnie. Już nie mówiąc o programach komputerowych, które muszą być odpowiednio obsługiwane.
To oczywiście by to nie zaistniało, bo to jest dobrodziejstwo, że możemy posiadać jedną z najnowocześniejszych scen w Europie. Z tego jesteśmy bardzo, bardzo dumni.
Czy fundusze europejskie wpłynęły na rozwój desek z Teatru Wielkiego?
Ależ oczywiście to był ogromny zastrzyk finansowy i dzięki temu no, jak gdyby unowocześniliśmy scenę, wprowadziliśmy też nowe sposoby, właśnie więcej elektroniki wprowadziliśmy do obsługi naszych urządzeń. Jeszcze nie powiedziałem jednego, nad nami znajduje się cały park oświetleniowy. Tam jest ponad 600 punktów świetlnych, z czego około 300 jest regulowanych elektronicznie, czyli tam nikt nie musi wchodzić, wszystko to robią maszyny dokładnie, tylko trzeba wiedzieć <laughs> oczywiście, który dotknąć.
Na przycisk.
Natomiast konsola, która do tego służy, jest też bardzo niesamowicie skomplikowana. Trzeba dokładnie się tego nauczyć.
Panie dyrektorze, w takim razie życzymy, aby prądu nigdy nie zabrakło. No i zapraszamy widzów na deski Teatru Wielkiego. A ja mam nadzieję, że teraz, nie wiem, ruszymy się w którąś stronę, pojedziemy, bo na razie się kręcimy.
Ja bym poprosił, abyśmy sobie pojechali do tyłu, też państwo z nami.
Da się? Czyli my jesteśmy na kółkach teraz?
Dokładnie, proszę bardzo, już jedziemy do tyłu, a możemy chodzić.
O, faktycznie.
Mówię, właściwie to jak sobie, prawda?
Ale chodzimy do przodu, jedziemy do tyłu. No magia teatru niesamowita.
Żartowaliśmy sobie, że to może być taka rodzaj siłowni, <laughs> gdzie ludzie tracą wiele energii.
Ale włączył pan krokomierz?
<laughs> Przyznam szczerze, że nie włączyłem, ale przez 27 lat, ile pracuję w tym teatrze, myślę, że zrobiłem tutaj naprawdę kilkaset tysięcy kroków, albo może i miliony.
Myślę, że przy kilkaset metrów żeśmy na pewno w czasie tej rozmowy przeszli.
Ale zapraszamy Państwa.
Drodzy Państwo, dokładnie tak, no to nie są mity. To wszystko działa i to wszystko dzięki funduszom europejskim, a my idziemy zobaczyć, co tam się dzieje.
Zapraszam.
Jeśli nie możecie być tu Państwo razem z nami osobiście, nasza wirtualna wycieczka realizowana przez Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego w ramach Dni Otwartych Funduszy Europejskich jest dostępna na stronie internetowej www.dniotwarte.eu. Zapraszamy serdecznie i do zobaczenia.